Czary z gitary. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku Czary z gitary na opadnięcie kopary. Moi drodzy, za nami już kilka bardzo ciekawych utworów, wcale niełatwych. Zachęcam Was do tego, żebyście się dzisiaj razem ze mną poduczyli utworu, który jest takim hiciorem, jeśli chodzi o muzykę gitarową, mianowicie Tears in Heaven Erica Claptona. Jak wiecie, ta legenda gitary, bo tak śmiało możemy o Ericu Claptonie powiedzieć, wylansował całą masę przepięknych przebojów, ale ten nastrojowy utwór jest jednym z piękniejszych, przynajmniej takie jest moje zdanie. Posłuchajcie, jak można go zagrać. Taką mam wersję. I tak dalej, i tak dalej. Nie będę grał w tej chwili całej wersji, ponieważ dzisiaj chcemy się nauczyć wstępu, który w zasadzie będzie niczym innym jak podkładem do zwrotki. Późniejsza zwrotka będzie troszeczkę tylko od niego się różniła, ponieważ w moim opracowaniu nie gramy tylko podkładu, ale słychać melodię, którą śpiewa Eric Clapton. Dlatego śmiało można to prezentować w wersji instrumentalnej. Słychać tam normalną ścieżkę wokalu, oczywiście w wykonaniu gitarzysty. A więc, moi drodzy, do dzieła. Na samym początku musimy sobie policzyć do czterech. 1, 2, 3, 4. Prościzna, uderzamy strunę E, uderzamy legatem na drugim progu, mamy dźwięk fis i struna A. Od razu tutaj tymi dwoma palcami układamy kawałek A-dury, jak ja to mówię, czyli A i cis na drugim progu, na stronie G i H i gramy po kolei. Bas był A, uderzamy kolejne A i uderzamy to cis i tutaj robimy legato, taki ozdobniczek. Gramy cis, trzeci palec albo czwarty, jeśli ktoś woli. Musicie sobie sprawdzić, który palec będzie dla Was lepszy. Trzeba uderzyć palcem i ściągnąć, albo czwartym. Uderzyć palcem i ściągnąć, czyli bas, A i z powrotem struna G, czyli dźwięk A, który tu mamy, czyli Pamiętajcie, że ten ozdobnik trzeba wykonać szybko. Na początku ćwiczcie go powoli. Jeżeli nigdy nie graliście takiego ozdobnika, to poćwiczcie sobie sam drugi palec. Uderzenie trzecim palcem, ściągnięcie. Pamiętajcie, że ten palec musi być zgięty. Unosisz, uderzasz i ściągasz. Uderzasz tylko i wyłącznie pierwszy dźwięk. Uderzasz, potem ta ręka jest tu. I sama lewa ręka wydobywa te dwa dźwięki. A więc uwaga, jeszcze raz, począteczek. To jest sam począteczek do ćwiczenia. Wersja trudniejsza jest oczywiście z czaknięciem. Jeżeli opanowałeś już w poprzednich odcinkach, o tym mówiłem, czaknięcie, czyli uderzenie kciukiem w basy. W tym miejscu jest na to pora, czyli tak można to zrobić, będzie ciekawiej, będzie ładniej, będziesz perkusistą przy okazji. Lądują dwa palce na czwartym progu dalej. Mamy gis i mamy dis. Uderzamy bas, potem uderzamy dis i czwarty palec uderza w piąty próg. I ściągamy na pustą strunę H. I lądujemy na dużym barę, na drugim progu uderzamy tylko i wyłącznie strunę basową E, w środku strunę G i H. I mamy taki trójdźwięk. Tak, ja tutaj gram z reguły osobno. Posłuchajcie, jak to będzie brzmiało w kontekście. I czaknięcie. Z czaknięciami brzmi tak. Tu jest troszeczkę trudniej, bo czaknięcie występuje wtedy, kiedy ja ściągam ten czwarty palec na pustą strunę, bo to było i ściągnięcie na pustą strunę H, tak? Tutaj pod spodem nic nie trzymam. Osobno gram dwudźwięk, bas i czaknięcie. Czyli jeszcze raz. Teraz łączymy te dwa kawałki. 1, 2, 3, 4. Tak to brzmi. Przyznacie, że naprawdę ciekawie.
Zobaczcie, co się stało. Z barré przeszedłem tylko na ten uproszczony A-dur, jakiego nazywam, na A i Cis. Tak? Zagrałem trójdźwięk, dwudźwięk z basem pustym E i A na strunie G. Czyli czaknięcie, dwudźwięk, podmianka. Jeszcze raz. Czaknięcie. Tak? Czyli dwudźwięk gram jeszcze na barré, a tu gram dwudźwięk z basem i już mam zmieniony na uproszczony A-dur. Tak? Jeszcze raz stąd. I czaknięcie. Od początku gram jeszcze jeden dźwięk E w basie i ustawiam taki D-dur. Fis na drugim progu struny E, tutaj A, a tutaj D na strunie H. Uderzam trójdźwięk i czaknięcie. Uwaga, gram stąd. I czaknięcie, tak? Trójdźwięk. I jeszcze jeden dwudźwięk po czaknięciu. Trójdźwięk, dwudźwięk. Zobaczcie, co się dzieje. Uderzam E w basie. Puściłem pierwszy palec, ale A i D zostały, tak? Trzymałem tak, teraz trzymam tak. Gram trójdźwięk i rozwiązuję z drugiego palca. Widzicie, podnoszę drugi palec, zostaje mi gis i D. Czwarty palec się nie ruszył. Tak, czyli stąd. Czyli uwaga, od tego D-dura gramy, jest trójdźwięk, czaknięcie, dwudźwięk, puszczam bas, trójdźwięk, rozwiązanie i czaknięcie. I kończymy na tym właśnie uproszczonym A-durze, ale nie gram go razem, tylko osobno. Czaknięcie i teraz będzie przejście legatem, czyli jeszcze raz.
Czaknięcie. I teraz przejście legatem. Zobaczcie, zaczynam od E, drugi próg struny D, legato pierwszy, trzeci. Sorry, nie trafiłem. To jest pierwsze legato. Pierwszy, trzeci. To samo na strunie G. Tak, pierwszy, trzeci. Na progu drugim i czwartym. Oj. Takie dwa legata mamy. Potem jest pierwszy dalej zostaje na drugim progu. Tylko że teraz walimy drugim palcem trzeci próg. Walimy, bo trzeba uderzyć legato i ściągnąć, tak? Czyli tutaj znowu zobaczcie, uderzam tylko pierwszy dźwięk, legato wstępujące, zstępujące, tak? Czyli podejście do góry wygląda w ten sposób. To jest, najpierw trzeba wyćwiczyć. To jest pierwsza rzecz, którą trzeba wyćwiczyć. Tak? I teraz wracamy z powrotem trzeci, pierwszy, czyli gramy odwrotne legato. Wtedy było takie, a teraz gramy trzeci, pierwszy, zstępujące. Pamiętajcie, że tu trzeba oba palce postawić. I ostatni dźwięk to jest fis. Czyli całe przejście wygląda tak. Oczywiście trzeba trafić, słyszeliście, jeden dźwięk nie trafiłem. A trzeba to poćwiczyć osobno, dlatego że my tutaj musimy to zagrać w tempie. Tak to musi wyjść. To idzie szesnastkami. I nam wychodzi wtedy tak. To przejście wypełnia cały ten ostatni takt i potem jak wchodzimy na zwrotkę, już nie ma tych dwóch dźwięków. Od razu zaczynamy od A. Prawda? Tu się zaczyna wokal dokładnie tak samo, jak się uczyliśmy. Czyli zobaczcie, cała końcówka od tego do dura brzmi tak. Czak. I od nowa. Tak? To można sobie pięknie zapętlić w ten sposób. Zobaczcie, zaczynamy od nowa ten wstęp. 1, 2, 3, 4. I od nowa.
Ja tu zagrałem dwa razy wstęp. Oczywiście tak nie będziemy grać, później jak już będzie i zwrotka, i refren, ale Wy w domu, jak już poćwiczycie kawałek po kawałku, możecie sobie dokładnie w ten sposób grać. Tak? Czyli uwaga, najpierw wyćwiczcie sobie to. Pierwszy fragment. Dodajecie teraz to. To jest prościzna. Bas E i ostatni fragment od tego do dura. Jeszcze raz. Czaknięcie i ostatni legata. Tylko trafcie. I od nowa. Zachęcam Was do wyćwiczenia dobrze tego wstępu, bo następnym razem będzie Wam o wiele łatwiej zagrać zwrotkę i od razu przejdziemy sobie na refren. Tak więc, moi drodzy, ćwiczymy tak jak zawsze. Po małym fragmencie ćwiczymy powoli, jak już Wam zaczyna wychodzić, jeszcze to trzeba zapętlić, jeszcze to trzeba powtórzyć. Bardzo wielu z Was popełnia taki błąd polegający na tym, że jak Wam raz wyszło, to przestajecie to ćwiczyć. Bardzo wielu moich uczniów tak robi. O, wyszło mi, dobra, no to gram dalej. No nie, jak Ci raz wyszło, to właśnie wtedy musisz zacząć to powtarzać, żeby Ci przestało nie wychodzić. Nie żeby Ci raz wyszło, tylko żeby Ci ciągle wychodziło, tak? A więc nie popełniajcie tego błędu, powtarzajcie w kółko, no i sprawdzajcie oczywiście na ucho, czy to rzeczywiście wychodzi. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, żegnam się i do następnego odcinka Pan od Gitary.